Czy chrześcijanin może otrzymać leczenie od kogoś, kto praktykuje Reiki? Czy chrześcijanin sam może praktykować Reiki? Jaka jest różnica między Reiki a biblijnym nakładaniem rąk w imię Jezusa i mocą Ducha Świętego? Chciałbym odpowiedzieć na to pytanie dzisiaj w tym filmie. Cześć, nazywam się David Théry, jestem założycielem francuskiej szkoły Ministerstwa Nadprzyrodzonego, która wyposaża, inspiruje i aktywuje dzieci Boże chodzić w mocy Ducha Świętego w imię Jezusa. Zachęcam Was do pobrania mojej książki Uzdrawiaj chorych, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Możecie pobrać pierwsze 100 stron za darmo. Link znajduje się w opisie tego filmu. To książka, która pomoże Wam zrozumieć, jak możecie modlić się za chorych, jak Jezus to robił i zobaczyć cuda. Już ponad 6000 osób przeczytało ją na całym świecie i naprawdę wierzę, że będziecie błogosławieni. Więc Reiki, przede wszystkim trzeba zrozumieć, czym jest Reiki. Czasami ludzie są zdezorientowani. Reiki z nakładaniem rąk znają chrześcijan lub ludzi, którzy nazywają się chrześcijanami, którzy praktykują tę terapię, która tak naprawdę jest nauką okultystyczną. Więc jakie jest pochodzenie Reiki? Chodzi o znanego i szanowanego japońskiego mnicha, który pościł na podstawie wskazówek z buddyjskiej książki. On pościł w jaskini, miał doświadczenie duchowe i, krótko mówiąc, otrzymał demony, a potem z różnymi znakami i symbolami do praktykowania za pomocą rąk kontynuował szerzenie tej praktyki. To, co trzeba dobrze zrozumieć, to że Reiki ma buddyjskie pochodzenie. Jest też cała ta koncepcja przechwytywania energii, więc jest kilka szkół w Reiki oraz podziały, różnice w różnych praktykach, wiele szkół. Mówimy o przechwytywaniu energii, mówimy o energii uniwersalnej. Są inicjacje, są rytuały, są etapy szkolenia. Można zostać mistrzem Reiki na różnych poziomach. Są 3 etapy, w zależności od szkół. Podczas tych inicjacji ludzie uczą się szczególnych gestów, nakładamy na nich symbole, znaki na ich rękach, na czole, na sercu. To trochę się różni w zależności od szkoły, ale ogólnie rzecz biorąc jest w tym naprawdę coś okultystycznego. Pamiętam jedno z moich pierwszych doświadczeń z Reiki w rzeczywistości. Byłem pastorem w Quebecu i przyszła do mnie osoba, chrześcijanka, która w pewnym momencie naprawdę chciała zbliżyć się do Jezusa jeszcze bardziej. I miała w swoim życiu pewne wahania, czuła, że coś ją blokuje. I kiedy rozmawialiśmy, podzieliła się ze mną tym, że robiła Reiki, ponieważ gdy się za nią modliłem, ból przemieszczał się w jej ciele i więc próbowaliśmy dowiedzieć się, skąd to pochodzi. I więc powiedziała mi, że robiła Reiki, nawet przeszła trochę inicjacji, myślę, że 1 lub 2 poziomy z 3. I więc poprowadziłem ją w modlitwie pokuty, wyjaśniłem jej, co to jest, że to jest w kulcie i więc, aby mogła uwolnić się od tych demonów i doświadczyć prawdziwego uzdrowienia.
I w momencie, gdy pomodliliśmy się całkiem prosto, Panie Jezu, proszę Cię o przebaczenie za praktykowanie Reiki, a często trzeba dobrze zrozumieć, że ludzie robią to z niewiedzy, myślą, że to jest moc Boga. I wiecie, w Dziejach Apostolskich, rozdział 19, a nawet także w Dziejach Apostolskich, rozdział 8, są ludzie, którzy praktykowali czary, ale szczególnie w Dziejach, rozdział 8 jest Szymon Mag, który praktykował czary, a Biblia mówi nam, że ludzie w mieście Samarii myśleli, że to jest wielka moc Boga. I więc diabeł to zawsze to, co robi, będzie naśladować, będzie imitować, będzie robić fałszywki, ograniczenia. To, co Bóg robi. Teraz, co trzeba zrozumieć, to to, że moc Boga, gdy jest uwalniana, aby uzdrowić kogoś, jest czymś darmowym, nie ma żadnych skutków ubocznych. Widzimy nawet, że ludzie, którzy zostali uzdrowieni i nie podążali za Jezusem, pozostali uzdrowieni. Na przykład tekst o 10 trędowatych. Ksiądz mówi nam, że Jezus uzdrowił 10 trędowatych, ale tylko jeden wrócił do Jezusa, a 9 innych również zostało uzdrowionych. Więc to jest łaska Boża dotycząca mocy Boga. Kiedy Bóg daje coś, to jest za darmo, nie ma żadnych skutków ubocznych. Teraz, kiedy ludzie robią reiki, kiedy idą do marabutów, szamanów, takich rzeczy, zazwyczaj co się dzieje, to albo nic się nie dzieje, a jeśli coś się dzieje, to zazwyczaj ból się przemieszcza, albo mają lepsze samopoczucie fizyczne, ale potem zaczynają mieć problemy emocjonalne, mają trudności ze snem, ludzie mają koszmary, mają problemy w swoich związkach, albo pojawiają się inne problemy. Więc jest ta kwestia, że naprawdę istnieje ten problem. A często chrześcijanie są, powiedzmy, oszukiwani przez niewiedzę, ponieważ ktoś, kogo znają, mówi im, że tak, to przypomina to, co robił Jezus. W Biblii kładli ręce, to wszystko. Więc możliwe jest przekazywanie duchowych mocy, gdy kładzie się ręce na kimś. To jest możliwe, a to jest prawo duchowe. Zgoda? Dlatego Jezus mówi, położą ręce na chorych, a chorzy zostaną uzdrowieni, ponieważ moc Ducha Świętego, który w nas mieszka, może być przekazywana, gdy kładziemy ręce, a to ma na celu czynienie dobra i to naprawdę, to Jezus, to Bóg, teraz diabeł to wykorzystuje. A Reiki jest szczególnie jednym z fałszywych systemów, są też inne. Healing Touch w Stanach Zjednoczonych rozwija się bardzo, są różne to warianty, ale w zasadzie zawsze kończy się to tak samo. Ludzie przywołują energię, nie do końca wiadomo, skąd one pochodzą. Robimy tak zwane światła, które w rzeczywistości są demonami, a potem przekazują to osobie, a ta osoba staje się związana. Więc jak wszystkie fałszywki diabła, Reiki jest niebezpieczne, więc jak się z tego uwolnić? Przede wszystkim, jeśli nie byliście tego świadomi, możecie już poprosić Jezusa o przebaczenie. Panie, proszę Cię o przebaczenie za to, że podjąłem tę terapię. Więc jest kilka rzeczy do zrobienia. Pierwsza rzecz, którą trzeba zrobić, to poprosić o przebaczenie, ponieważ to jest forma grzechu, bo nawet jeśli zrobiliśmy to nieświadomie, prosiliśmy o pomoc demonów, albo przynajmniej mieliśmy do czynienia z demonami, co należy zrobić w drugiej kolejności? Trzeba zrezygnować.
Z gestów, zrezygnować z nakładania rąk i trzeba oddzielić się od tej osoby. Kto cię stworzył? To Reiki. To nie znaczy, że nie możecie z nią rozmawiać, ale musicie się oddzielić duchowo. To tak jakbyście stworzyli umowę. Jest jakby umowa, jest duchowe połączenie między wami a tą osobą. Widzę tutaj na żywo, że jest Christiane, która mówi: zostałem zainicjowany, zanim poznałem Jezusa. Rzeczywiście, robimy to z niewiedzy. W snach się nawróciłem. Jezus mnie uzdrowił i widziałem, jak symbole wychodzą. Tak, jest gorzej niż lepiej. Rzeczywiście. Więc może jesteście w takiej sytuacji, w której mówicie, tak, ale ja nie wiedziałem. Więc pierwsza rzecz to prosicie Jezusa o przebaczenie. Druga rzecz, ponieważ to jest grzech, to znaczy proszę o przebaczenie za praktykowanie Reiki, a druga rzecz, wy prosicie Ducha Świętego, aby usunął znaki, które zostały zrobione na waszym ciele. Osoba, która nakładała ręce, robiła znaki palcami. Wszystko to, i to jest tak, duchowo to są jakby znaki, zgoda, więc trzeba anulować te znaki w imię Jezusa. Nie ma potrzeby krzyczeć, nie ma potrzeby wołać, wystarczy to zrobić prosto. A potem oddzielacie się od tej osoby i rozkazujcie wszelkiemu duchowi, aby opuścił wasze ciało i prosicie Ducha Świętego, aby naprawdę was napełnił i zajął całe miejsce. Teraz, jeśli to wy praktykowaliście Reiki, i tutaj rozmawiałem z kilkoma osobami, które były terapeutami, albo jest tutaj ktoś. Jaws, kto mówi: cześć pastorze David, miałem problemy z przedmiotami Reiki, wszystko wyrzuciłem do kosza. To było złe, Reiki nie leczy. Jestem tego świadkiem. Więc jeśli mieliście takie problemy z Reiki, no cóż, tak, możecie też wyrzucić te rzeczy, ale to nie wystarczy. Zgoda, wyrzucenie rzeczy do kosza to nie wystarczy. Konieczne jest również odmówienie modlitwy o uwolnienie, ponieważ istnieje duchowe połączenie. Jest umowa, która została zawarta, może były wymieniane pieniądze, może to było za darmo, ale nieważne. Konieczne jest, aby odmówić tę modlitwę, więc w takim przypadku wszystko, co musicie zrobić, to poprosić o przebaczenie. Więc jeśli to praktykowaliście, często dzieje się tak, że ludzie mówią sobie, chcę pomagać innym, jestem chrześcijaninem, w moim kościele nie ma mocy, mówią mi, że Duch Święty nie działa od 2000 lat, więc szukam, tak bardzo chcę pomagać ludziom. I tutaj mówiąc o Reiki mówicie, to trochę przypomina to, co jest w Biblii, spróbuję, nie wiecie. Robią wam znaki, to wszystko, coś tam, a potem myślicie, że coś się dzieje, podczas gdy tak naprawdę to demony działają przez was. Więc w takim przypadku trzeba poprosić Jezusa o przebaczenie za praktykowanie tych rzeczy. Trzeba poprosić Jezusa o przebaczenie za wszystkich ludzi, za których się modliliście. Właściwie zrobiliście im więcej szkody niż dobra, ale nie wiedzieliście o tym. Trzeba anulować znaki, które zostały wykonane podczas waszej inicjacji, podczas rytuałów inicjacyjnych, 3 poziomy lub 4 poziomy. To zależy od tego, co robicie. Trzeba unieważnić symbole, rytuały i się odłączyć, powiedzieć: Panie Jezu, rezygnuję z każdego ducha z Reiki, teraz z tego rezygnuję, odcinam się od tej praktyki i proszę Cię, abyś mnie od niej uwolnił.
Wracając do świadectwa tej kobiety z Quebecu, o której mówiłem wcześniej, kiedy odmówiliśmy tę prostą modlitwę, prosicie o przebaczenie i rezygnację z tego, nie mogła mówić. Czuła, jak jej gardło się zaciska, nie mogła wydobyć z siebie słowa. Musiałem przejąć władzę nad demonem, który uniemożliwiał jej mówienie, aby mogła wypowiedzieć swoje słowa. Teraz rezygnuję z Reiki? Ona doświadczyła, poczuła, jak coś wychodzi z niej i bóle ustąpiły, a ona poczuła się naprawdę dużo lepiej, więc to są trochę moje rady dla was. Jeśli się w to zaangażowaliście, to naprawdę jest coś demonicznego. Może nie wiedzieliście, ale naprawdę możecie być od tego uwolnieni, ponieważ Jezus uwalnia. Jeśli od czasu, gdy praktykowaliście Reiki, macie inne problemy, myślę, że kiedy zrobicie ten kamień uwolnienia, te dodatkowe problemy, które są skutkami ubocznymi wpływu demonicznego, również odejdą, a potem możecie modlić się o prawdziwe uzdrowienie. W imię Jezusa przez Ducha Świętego problem początkowy. Ktoś zadaje mi pytanie, co z magnetyzmem. Magnetyzm jest podobny. Czasami ludzie mówią tak, ja praktykuję wahadło, zajmuję się magnetyzmem, to wszystko. Mam moce, to pochodzi od mojej babci, to pochodzi od mojego dziadka, mam to urodzenie. Te dary, rzekomo dary, to imitacje, to fałszywki, dary duchowe. Duch Święty rozdaje dary duchowe komu chce. To jest za darmo, nie trzeba na to zasługiwać. Pochodzi od Jezusa, przynosi ulgę i jest biblijne. Podczas gdy diabeł, ogólnie rzecz biorąc, co się dzieje, to ludzie, którzy otrzymują dary rzekomo od magnetystów, uzdrowicieli, szamanów, to wszystko w zasadzie co się dzieje, to w pewnym momencie ich przodkowie przeprowadzili rytuały, czarownictwa, aby zdobyć moce od demonów, to, co dało prawo tym demonom w życiu danej osoby, ale także dla pokoleń, które następują po niej. Ponieważ przekleństwa przekazują się z pokolenia na pokolenie, chyba że zostaną złamane w imię Jezusa. I więc w takim przypadku co się dzieje, to, że kiedy osoba umiera, dary, powiedzmy, są przekazywane jako dziedzictwo duchowe jej potomkom. Czasami przeskakuje pokolenie, przechodzi do wnuków, wnuczki, czasami są tylko kobiety, czasami tylko mężczyźni, czasami najstarszy, czasami najmłodszy w rodzinie. To się trochę różni w zależności od demonów. Ale ogólnie rzecz biorąc, to właśnie się dzieje, więc oto ktoś mówi, że moja córka z niepełnosprawnością skonsultowała się z kimś, kto praktykował Reiki, ma wiele koszmarów, które mówią jej, że jest dzieckiem szatana. Prosiła o wybaczenie. François, co możesz zrobić, to modlić się za swoją córkę. Możesz ją odseparować, możesz ją poprowadzić. Mówisz, że prosiła o wybaczenie, więc możesz się z nią modlić. Oddzielasz ją, anulujesz. Anulujesz. Więc gesty, które zostały wykonane, oddzielasz swoją córkę od tej osoby, zwracasz jej wszystko, co do niej należy. Odzyskujecie wszystko, co zostało skradzione waszej córce.
I teraz rozkazujecie tym kłamliwym duchom, aby ją opuściły i żeby nie miała więcej koszmarów. Modlicie się o pokój Boży, aby Duch Święty przyszedł i ją napełnił. Więc to naprawdę jest Reiki. Widzimy to trochę w różnych kulturach. Elidi, muzułmańscy Czesi praktykują rokię, która jest praktyką okultystyczną bliską Reiki, bo to jest satan w rzeczywistości, nie ma on własnej mocy. On może tylko zniekształcać zasady duchowe, prawa duchowe stworzone przez Boga. Zgoda? Więc oto ktoś pyta, czy wszystkie te praktyki mogą nas doprowadzić do praktykowania hipnozy. Więc jest problem z hipnozą, ponieważ osoba jest wprowadzana w stan transu, podświadomości lub nadświadomości. Nie jestem specjalistą od hipnozy, ale w tym stanie, w którym osoba jest wrażliwa, mogą też być demony, które są przenoszone dalej. Kto robi hipnozę? Więc ja osobiście to zdecydowanie odradzam hipnozę. To było trochę to, co chciałem wam powiedzieć na temat Reiki. Zalecam, abyście pobrali, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, moją książkę, która nosi tytuł Uzdrawianie chorych. Możecie pobrać pierwsze 100 stron. Link jest w opisie tego wideo. Będziecie błogosławieni. Podzielcie się ze mną świadectwami. Dajcie małego lajka, jeśli zostaliście błogosławieni. Jeśli macie inne pytania, to wszystko przyjrzę się pytaniom. Macie też link, aby otrzymywać moje maile z mnóstwem świadectw o uzdrowieniach. To, co Bóg robi. A jeśli chcecie usłyszeć głos Boga, jest link do pobrania książki 21 dni słuchania Boga. Kto naprawdę was pobłogosławi, muszę was zostawić. Do zobaczenia wkrótce. Zrobię inny film na inne tematy. Widzę, że są pytania o szamanów, wróżbitów, sofrologię, to wszystko, więc porozmawiam o tym trochę później. Zakończę z wami modlitwą. Niezależnie od tego, czy oglądacie na żywo, czy z opóźnieniem, nie ma znaczenia. Jeśli to coś, co praktykowaliście, modlę się, abyście teraz doświadczyli uwolnienia. Panie Jezu, modlę się teraz, abyś przez swojego ducha przyszedł uwolnić tych, którzy oglądają ten film. Teraz uwalniam Twoją moc uwolnienia i uzdrowienia w ich ciałach, w ich życiu. Modlę się w imię Jezusa, aby zostali uwolnieni teraz. Teraz łamiemy wszelkie więzi mistrzów Reiki na tych, którzy ich doświadczyli. Teraz anuluję w imię Jezusa, a jeśli to jest wasza modlitwa, ponieważ robiliście te rzeczy, teraz anuluję rytuały inicjacyjne, rytuały z oznakami, które zostały nałożone na czoło, na rękach anuluję słowa, które zostały wypowiedziane nad wami lub które wy wypowiedzieliście. Panie, modlę się, aby demony, moce ciemności, nawet te, które są przebrane za światło, zostały teraz wypędzone z ich ciał i aby byli całkowicie wolni. W imię Jezusa. Panie, ogłaszam ten werset, który mówisz, że otaczasz nas pieśniami uwolnienia, że jesteś wyzwolicielem. W imię Jezusa wyrażone pieśni odchodzicie.
Ogłaszam wolność. Panie, oddaję Ci także wszystkie szkodliwe skutki uboczne, oddaję Ci konsekwencje z tej inwokacji tych duchów, które sprawiły, że ludzie przychodzili, bo mieli bóle pleców, a od tego czasu mają migreny lub miewają koszmary. Przynoszę Ci wszystkie skutki uboczne, wszystko, co przyszło później. Teraz anuluję te rzeczy. Ogłaszam pokój i modlę się o pokój teraz w imię Jezusa. A teraz, jeśli konsultowaliście się z praktykiem Reiki, ponieważ mieliście jakiś szczególny problem, może mieliście migreny, mieliście jakiś szczególny problem, połóżcie rękę tam, gdzie był podstawowy problem. Chcę teraz się za was pomodlić. Panie, modlę się teraz w imię Jezusa, aby naprawdę było. Abyś teraz przyszedł uzdrowić tę osobę i abyś pokazał rzeczywistość swojej mocy i wielkości, wyższość imienia Jezusa. Więc teraz rozkazuję, aby ból odszedł. Niech organy będą zregenerowane. Uwalniam moc uzdrowienia i zmartwychwstania w Twoim ciele. W imię Jezusa. Dziękuję, Panie. Amen. Amen. Chwała Jezusowi. Ktoś tutaj naprawdę mówi: cześć, jestem naprawdę studentką psychologii. Profesor chce, żebyśmy poszli do szamana wróżki na wywiad. Jeśli to jest praca badawcza i zadajecie pytania, to mnie to nie przeszkadza. Ale na pewno nie powinniście się poddawać jego władzy i nie pytajcie go o radę, nie proście go o usługi, to wszystko. A potem módlcie się najpierw, aby szatan Jezus był nad wami, chronił was, aby anioły was towarzyszyły i idźcie z mocą Ducha Świętego. Więc naprawdę istnieje ta myśl, że ludzie są ignorantami, nie zdają sobie z tego sprawy, myślą, że tak, to dla ich dobra, ale w rzeczywistości to jest trucizna, więc ludzie zaczynają myśleć, że to im pomaga, a potem mają mnóstwo problemów. Mówię do zobaczenia wkrótce. Dzięki za kciuk w górę, jeśli się podobał. Komentujcie, czy jesteście na żywo, czy oglądacie później. Jeśli macie pytania, postaram się odpowiedzieć na wasze pytania w innych filmach. I do zobaczenia wkrótce. Bądźcie błogosławieni.